Rekordowe 20 tysięcy obligacji. Tyle trzeba będzie zapłacić za jedną wyjątkową dyszkę. Moi drodzy, witam was serdecznie i tym razem mam dla was omówienie kolejnego pojazdu, który już od stycznia będzie dostępny w sklepie trybu natarcie. I jest to chiński Tedek 114 SP2. Konstrukcja, którą zdecydowanie warto mieć, tak jednak są z nią dwa problemy. Po pierwsze cena, którą teoretycznie można obniżyć o 20%, ale prawda jest taka, że będzie to bardzo trudne i zrobią to tylko totalne koksy. No i do tego jest jeszcze kwestia dostępności. Aby kupić nowego TDK, trzeba będzie grać dużo oraz skutecznie i uzyskać co najmniej złoty stopień, naturalnie nie w randomach, lecz w trybie natarcie. Zobaczmy więc, czy warto aż tak bardzo walczyć o tego snajpera. Wcześniej jednak mam dla was krótkie ogłoszenie. Lada moment mamy nowy rok i chwilę odpoczynku. Warto więc odwiedzić popularny sklep Eneba i kupić topowe gry taniej. Z kodem NEWMULTI10 uzyskacie aż 10% zniżki na wszystkie produkcje. Trzeba tylko pamiętać, że kod działa do końca tego roku kalendarzowego. No i zobaczmy, co można kupić. Jest na przykład Dead Island 2, EA Sports FC24, Batman, Assassin's Creed, dodatek do Cyberpunka, naprawdę wiele gier nowych, także można coś fajnego zakupić i zobaczyć, co dodałem do koszyka. Mamy tutaj 4 tytuły, które kosztują w tym momencie 342 zł, ale mamy kod rabatowy. Wpisujemy go w tym polu, NewMulti10, zastosuj i moi drodzy, cena w tym momencie to już 308 zł, 34 zł taniej. Jak wygląda proces zakupowy, to jest bardzo proste. Po dodaniu gry do koszyka przechodzimy do płatności i tutaj wybieramy jedną z wielu form. Jest portfel Eneba, Blik, przelew, karta kredytowa, debetowa, PayPal, PaySafeCard. Na pewno coś znajdziecie dla siebie, także jest to bardzo proste, a jak widzicie, opinie o Enebie są bardzo, bardzo pozytywne. A to nie koniec dobrych wieści, a to dlatego, że niedawno wystartował świąteczny giveaway od Eneby, w którym możecie wygrać najlepszy zestaw sprzętu gamingowego od Gigabyte'a i Aorus. Co dokładnie jest do zgarnięcia? Ano taki 32-calowy monitor, bardzo nowoczesna płyta główna i karta graficzna GeForce RTX 4080, warta też grube tysiące i to wszystko naprawdę jest bardzo łatwe do zgarnięcia. Wystarczy tutaj zapisać się do newslettera, odwiedzić kilka Instagramów, Facebooków, rzeczy naprawdę zajmujące chwilkę, a nagroda jest tego naprawdę warta, więc polecam. Link macie oczywiście w opisie i do sklepu, i do giveawaya. Wracamy do bota i na początek dostajemy mapkę Ensk. Co prawda losowanie dopisało, ale jak już usłyszeliście, jest to snajper, więc ta mapa no nie do końca mi pasuje. Tak jednak postaramy się zrobić robotę, na początek zajmiemy to okienko. I jak widzicie, wziąłem zestaw pod żywotność, ponieważ no dodatkowe HP na pewno może się przydać. No więc jakim pojazdem jest 114 SP2? Moim zdaniem bardzo dobrym, o czym świadczą jego wyniki na Tomato GG, jest to najlepszy tedek 10 poziomu. Tutaj trzeba sobie jednak wyobrazić, że jest to pojazd, który, moi drodzy, jest używany tylko tak naprawdę przez topowych graczy, więc oni oczywiście zawyżają te wyniki, one są podkręcone.
Jak gdybym miał wybierać, no nie wybrałbym go jako, powiedzmy, najlepsza dycha w wocie Tedek. Wyżej powiedziałbym, że powinien być Minotauro, E3, no ale na pewno jest to jeden z najlepszych Tedeków, więc pod kątem jakości, no jest tutaj czego szukać, to na pewno. Co w tym pojeździe jest najważniejsze? Ten pojazd może być snajperem, ma do tego możliwości, ma takie parametry i ma coś, co ja osobiście uwielbiam, czyli obrotową wieżyczkę. W pełni obrotową wieżyczkę, nie jak we czwórce. Tu masz pełny, pełny obrót. I to jest oczywiście ogromna, ogromna uniwersalność. Ta wieża nie obraca się jak nie wiadomo co, to nie jest jakieś tam super szybkie, ale faktycznie jak masz jeszcze, powiedzmy, ten zestaw eksperymentalny, to ten obrót jest dobry. Więc na pewno powiedziałbym, że obrót jest tutaj dużym, dużym atutem i to zawsze mi się podoba w te dekach. Ja lubię te deki, które są jak trochę ciężkie i tym tak w sumie mogę sobie grać. Co jeszcze warto byłoby powiedzieć? Oczywiście działo. Działo to jest potężna lufa, to nie jest jakieś tam nie wiadomo co, to jest 152, która, zobaczcie, ma penetrację 273 na podstawie. To jest może troszeczkę za mało, żeby przebijać, powiedzmy, wszystko jak idzie. No ale na goldzie powinien być w stanie przebijać tego Tiger Mouse. Zobaczcie, ta lorka, ona działa z premedytacją moim zdaniem. Mi się wydaje, że kolega tak z premedytacją tutaj stanął, żeby mnie blokować, to było strasznie nie fair. No ale no niestety tak się zachował, trudno. Ale dostaliśmy za 0 i przebiliśmy tego Tiger Mouse'a. Więc lufa tutaj jest potężna, jest celna, mamy także 7 stopni opuszczania, DPM w porządku. W sumie, jak mam być szczery, w tej lufie nie widzę niczego, do czego mogę się przyczepić. Szkoda tylko, że to nie jest 750 alfy. To też jest coś istotnego, niektórzy chcieliby 750, tutaj jest troszeczkę ta alfa, moi drodzy, mniejsza. Co jeszcze? Żywotność jest wadą, pojazd ma bardzo słaby pancerz, nie tak słaby jak Grille 15, więc haeki was raczej nie przebijają, ale musicie sobie wyobrazić, że pojazd ten przebija większość dział tego tieru, to tylko tyle, że arta was raczej nie przebije od frontu i haeki. Więc no nie ma totalnej tragedii, ale powiedzmy, że jest słaby pancerz. HP mamy, co jest zaskakujące w sumie moim zdaniem, dużo, bo jest to, moi drodzy, 2000. Na dzień dobry, ja mam 2000 więcej, 2160, czyli troszeczkę więcej, bo mam to wzmocnienie, ale naprawdę, no muszę wam powiedzieć, że jest tutaj akurat z tym już gorzej. Lodówka tu jedzie, więc pierniczamy. Żywotność jest raczej wadą. Mobilność jest taka, że pojazd jedzie maksymalnie 45 na godzinę, ale jest haczyk, taka no trochę ukryta rzecz, opory dla gruntu, które sprawiają, że pojazd bez turbosprężarki albo czegoś, co zwiększa prędkość, no raczej tyle nie pociśnie. Ja nawet tutaj, zobaczcie, mam to eksperymentalne turbo, ja tyle nie wyciągam, więc prędkość jest troszeczkę, można powiedzieć, taka przekłamana, realnie jedziemy raczej mniej niestety, no niestety, moi drodzy. Także tak to, proszę Państwa, wygląda z jazdą, ale i tak no nie jest to żaden muł. I co chyba super jest pod snajpienie, pojazd ma bardzo, ale to bardzo fajne camo. No i ma także oprócz kamuflażu jeszcze atut w postaci, widzowie, czego? Zasięgu widzenia. Także można powiedzieć, że jako taki pojazd <laughs> do snajpienia, no ma parametry, żeby się spisywać. Ma jak najbardziej tutaj możliwości. Szkoda, że mamy HEK, musimy go zmienić szybciutko. Kurde. Na szczęście przebiłem, ale bałem się, że nie przebiję. I lodówka. Ona nie wiem, czy jest świadoma, ile ja ładuję, ale chyba tak. No i spenuje nas. Nie spenowała nas, moi drodzy. Znaczy spenowała, tylko w sumie apekiem. <laughs> Więc udało nam się zrobić robotę i troszkę zablokowałem się. Kurde, ten... Nie, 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 nie. No tak się nie robi, kurde. Arto, 5 HP. No ale no 5 HP musiała zabrać, nawet odłamkami. Ta bitwa była dla mnie bardzo intensywna, non-stop się coś działo, więc trudno mi było opowiadać, muszę powiedzieć. Ale mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Pojazd ten, powiedzmy poza żywotnością, która, no mówię, no nie jest jakaś super, no przebija was większość czołgów. Wszystko ma super, rozumiecie mnie? Działo bardzo fajne, mobilność może nie taka dobra jak napisali, ale też fajna. Kamuflaż, zasięg widzenia, no ciężko tutaj mówić o jakimś problemie, dlatego tym pojazdem, nawet powiedzmy w takich niedogodnych warunkach, niewygodna mapa, 6000. I to jest zdecydowanie najlepiej w bitwie. Ta bitwa nie była długa. Ja jestem w stanie wychylić, szybko strzelić, schować się. Nie muszę się jakoś długo narażać. Więc moim zdaniem, jeśli mówimy o jakości, 114 SP2 jest bardzo dobrym TD-kiem 10 poziomu. I ta bitwa to pokazała. Mam nadzieję, że kolejne będą jeszcze lepsze. Na tym niszczycielu mam dwa zestawy. Jeden z tłumikiem, jeden z wzmocnieniem. Ale Fiord to mapa, gdzie raczej też nie będę bardzo bazował na kamuflażu, więc wziąłem zestaw pod żywotność. W poprzedniej bitwie to się opłaciło, bo miałem te 5 HP na koniec jeszcze, prawda? Więc można powiedzieć, że trafiłem z wyborem, ale możecie się czepiać, dlaczego mam tutaj zły bonus, nie ma bonusu do żywotności, no bo myślałem, że będę raczej miał mapę otwarte, no ale niestety gra mówi, że nie, nie będziesz miał, kurde, nie, nie zasłużyłeś, byłeś niegrzeczny w te święta i obrażasz patony, kurde. <laughs> No, patona, nagrodę dostałeś i obrażasz, kurde, się cieszę, że cokolwiek dostałeś, dziadu jeden. No dobra. Początek tej bitwy to oczywiście próba snajpy, no niestety troszeczkę źle mi wyrespiło i nie dojechałem na czas, więc tutaj czy coś zrobię? No wątpię, no wątpię. Choć zobaczcie, jak pojechał Udes i on żyje, on żyje, więc co robię teraz? Zmieniam pocisk na goldowy. No i za zero w gąsienicę. Dlaczego zadawałem pocisk goldowy? Niestety ta penetracja tutaj no nie jest tak dobra. Tak? To nie jest 300. Ja wiem, że niektóre TDK mają po 300 ponad.
Na podstawie oczywiście, nie mówię o goldowych, więc jeśli widzisz coś, co jest bardzo dobrze ustawione, to Progetto pokazuje głównie górną płytę, no to warto taki pocisk sobie zmienić. No i moim zdaniem to była dobra decyzja. Teraz tak, tam się cały czas coś łamie. I tu się coś łamie, więc ja jestem przekonany, że zaraz coś zobaczymy. Zaraz coś się pojawi, bo to coś, co tam jest, pewnie strzeli. No i wtedy straci swój kamuflaż i to będzie szansa dla nas, więc mi się wydaje, że to jest STRV, bo zobaczyłem 380 alfy około. Tak, to jest STRV. No tylko pytanie jeszcze, opłaca się blindować. No teraz, z perspektywy czasu, było warto. No ale wiadomo, no wtedy myślałem, że to coś się zaświeci. STRV cały czas tutaj pracuje, cały czas robi uszkodzenia. Ja próbuję znaleźć bicie na TNH, niestety, no tego bicia nie mam i zaraz dostanę od STRV-a. Chowam się tutaj, o jeszcze Progetto, które odpowiada mi <laughs> ogniem. No naprawdę jest tutaj taka troszeczkę niewygodna sytuacja, ale mamy bicie na Mausa. Nie przebiłem niestety. Co jest bardzo ważne i tego nie powiedziałem, to jest trochę też wada. Pojazd ten jest duży. Jak czołg jest duży, to często się myśli, że ma kiepski kamuflaż. WOT jest pod tym względem porąbaną grą. Wielkość ma znaczenie <laughs> i nie ma znaczenia. To znaczy, że ten tedek jest duży, ale ma dobry kamuflaż. Są tedeki mniejsze, dużo mniejsze, które mają gorszy kamuflaż, więc to jest taka rzecz porąbana w wocie. No tak jest po prostu, widzowie, tak jest. A taka ciekawostka, ten pojazd na początku miał jeszcze lepszy kamuflaż, ale mu znerfili, bo powiedzieli, że jest no przesadzony po prostu. To Wargaming tak powiedział, że no to jest nieadekwatny, taki duży pojazd no nie może mieć tak dobrego kamuflażu, mówię, miał jeszcze lepszy w przeszłości. T49 jedzie w tą stronę, ja zmienię pocisk na zwykły, abyście nie powiedzieli, że multi płacisz fortunę za bitwę. No ale tak czy siak, no tym pojazdem raczej nie liczcie na to, że będziecie zarabiać, to nie jest premka, to jest 10. tier, więc co logiczne, no tutaj raczej trzeba się liczyć z tym, że będą straty za bitwę, choć może nie w okresie operacji świątecznych. No teraz akurat wydaje mi się, że może być ciężko tracić. Jest taki okres, który raczej sprzyja nawet zarabianiu na dyszkach. Bitwa wygląda na to, że będzie przegrana, niestety. No tutaj nie za wiele mogę zaoferować. Ten strzał był dość łatwy się wydaje, no ale niestety nie weszło. Mam takie obawy, jakie on ma działo, to jest troll. To jest troll. Polowałem mu bardzo na gąskę, widzieliście, żeby BZ go trafił. Chciałem ułatwić sojusznikowi, no i niestety powiem wam, że ten mój sojusznik coś, no nie ogarnął tematu. A mówię, ułatwiłem mu. Uważam zadanie. Rywale będą mi jechać na plecy.
Więc co będziemy teraz robić? Będziemy teraz, moi drodzy, próbować wykorzystać naszą wieżyczkę i porobić tego obiekta pięknie. Dostał i trochę tak spierniczamy. No bawimy się z nim. Bawimy się. To jest to, że mam to wieżę. Naprawdę ja tak lubię takie tedeki. To jest moim zdaniem tak łatwo grać takim pojazdem. Widzisz, możesz trakować go jak grasz jak ciężkim. No to jest naprawdę ogromny, ogromny komfort. Więc jako powiedzmy taki fan takich pojazdów, no takiego niszczyciela to ja po prostu chcę mieć, co nie? Zobaczcie, jak to wygląda wszystko. No niestety już chyba nie więcej nie zrobię, no. Dostanę teraz straszne combo VZ i Progetto. No i tutaj już chyba... No nie zdążyłem. Już końcówka była, prawie strzeliłem. Jeszcze byłoby kolejne 600. Na razie dostajemy sromotne lanie. No te drużyny... Ja się staram. Ja robię damage. Ale to za mało. <laughs> Niestety. Więc nie pozostaje mi nic innego jak przejść do trzeciej bitwy. Ale zobaczcie jeszcze tylko ten wynik. Naprawdę, no damage jest, ale 4 osoby zrobiły 0. Ten kolega, któremu chciałem pomóc tym T490, no... Jest trudno, ale teraz wierzę, że wygramy. Będzie, moi drodzy, polska siła. Mamy mapę studzianki i wziąłem zestaw z cichym układem wydechowym, więc powinienem być niewidzialny. Będę ninja. Także ustawiamy się tutaj w krzaku i coś postaramy się przysnajpić. Niestety gra powiedziała, że będę snajpił, ale będę też snajpił i się nudził, ponieważ nie ma lightów. Porąbana sprawa. Czy jest ktoś, kto może robić za lighta? Patton Tank! <laughs> Ten czołg może robić za spotera. To jest przecież super niewidzialny czołg średni. Kurde, niestety oni mają tylko jednego, my mamy dwa. To chyba znowu <laughs> przegramy. No dobra. Zająłem pozycję defensywną na kapie, tak naprawdę na tej półeczce i czekamy na M103, które jedzie. Jedzie zdecydowanym ruchem, nie udało się niestety nic przysnajpić. Szarfutur po prawej stronie też niestety nie do wyjęcia. Mógłbym niby poniszczyć jakieś budynki, ale wiecie jak to jest. Biedny jestem, nie mam kredytów, to trzeba oszczędzać. <laughs> Ale tak na serio, no przydałoby się chyba, może ten budynek zniszczę. Zadujmy HEK. Cofnijmy się, żeby nie dostać spota. Budynek zniszczony. Ważne, żeby strzelić w dach, wtedy nie muszę używać dwóch pocisków, tylko jeden i sprawa załatwiona. To będzie raczej taka spokojna bitwa. Bardzo wątpię w to, że tutaj będą się działy jakieś cuda na kiju, bo co się innego może dziać. Będziemy po prostu musieli czekać na dogodną okazję, jak ktoś się wychyli. Takim pojazdem jak ten, no zazwyczaj tak wyglądają bitwy. To, że pokazałem wam takie dwie, powiedzmy, dynamiczne, to trochę tak, powiem szczerze, fart. Ja się cieszę z tego nawet, bo pewnie fajnie do oglądania. Ale raczej no tym pojazdem oczywiście chcemy grać właśnie tak jak teraz gram, czyli snajpić i czekać na okazję, na takiego Jocha, który Kurde, powinien wychylić i pokazać swoją mięciutką wieżę, ale powiedział mi, że tego nie zrobi, bo mnie nie lubi. No niestety, nie będziemy kolegami. No niestety, niestety. Szarfutur coraz wyżej, coraz wyżej, prosi się o wpiernicz. Niestety tutaj jest kolejny budynek, którego nie zniszczyłem. Kurde, ja mogę w sumie niszczyć te budynki, ale czy to powinna być moja robota z tym kalibrem? No właśnie. Mogę też sobie pluć w brodę zawsze, że wiecie, nie wykorzystuję sytuacji. I ciśnie ten joch, ciśnie. Było słabe bicie, ale weszło, wykorzystaliśmy je. No i teraz jeszcze ten szarfutur, kurde. Naprawdę, no ten przestrzał tutaj... No ja wiem, że jest, ale jakieś ciężarówki stoją. Ja to już, widzowie, z moim wzrokiem nie nadaję się do takiego grania. Nie chcę tutaj koledze zasłonić Festerfale, trochę mu zasłoniłem, a to tak niechcący. Przepraszam cię, już ci daję. O, dziękuję, Esterfale. Kolega, co zrobił bardzo kulturalnego, no to oczywiście zniszczył budynek. Strzelasz? Czy mogę przejechać? Bo bym chciał przejechać, ale nie chcę ci zasłonić. Dobra. Chyba mu nie zasłaniam. Patrzę w ogóle w drugą stronę. Więc staram się być fair zawsze. I tego samego oczekuję też od innych, że jak ja gram i powiedzmy staram się nikomu nie przeszkadzać, to inni też nie będą mnie powiedzmy wypychać czy szturchać, bo to słabe. Rywale mają dwa niewykryte jak pancery, Fosza, Waffentragera, więc no jest tutaj jeszcze powiedzmy sobie szczerze od kogo oberwać. Ale uważam, że naprawdę już trzeba troszeczkę zacząć działać i robić wynik taki, który pozwoli nam wygrać, bo jest 3-1, ale 1100 HP straty, więc HP mówi nam raczej, że nasza drużyna znów nie radzi sobie najlepiej, więc się troszeczkę tak powiedzmy uaktywnię. Tu powinienem przebić jak pancera. Dostał. Czy nas widzi? Nie widzi mnie, to jest super wiadomość. Bardzo mnie to cieszy. No, nie bez powodu mam taki zestaw wyposażenia, aby być niewidzialnym. I znów tutaj pecha. Aj, źle. Trochę te strzały nie latają tak, jak ja mierzę, prawda? Zgodzicie się, że ja chwaliłem tą celność, ale tutaj no nie dopisała mi ona, no niestety, czasami tak się dzieje. No nie, no to nie są moje strzały. Ja mierzę, uważam dużo... O, ale teraz pokazał dolną płytę, kurka wodna, kumplu! Żebyś tylko nie padł. Super, dostał. No i tutaj dzięki tym krzakom i temu wyposażeniu, no... Nie wiem, co on chce zrobić. No. Stoi totalnie, totalnie jak paś. I jak paś ginie. To raczej będzie wygrana, widzowie. Jest 3600, zobaczcie. I to raczej będzie zwycięstwo. Ja trochę się boję, że gdzieś tam jak pancer stoi, ale jadę. Ale jadę twardo do przodu. I zabijam ich, moi drodzy, na śmierć. Czy tu mam bicie na cokolwiek? No było bicie jakieś takie słabiutkie, więc no powiedzmy sobie wprost, nie ma co. Nie ma co, jedźmy dalej i szukajmy przestrzału, który naprawdę będzie gwarantował nam jakieś fajne strzały, fajny przestrzał.
Waffentrager za budynkiem. Czy się skusi, żeby tutaj uciekać? Może. Kurna, jeszcze jest Foch. Ej, Foch ma magazynek, co nie? Więc tak. No. No. No właśnie. Na szczęście udało mi się go wyczaić, więc dostał strzał, który go jeszcze tutaj troszeczkę postawił na gęsi i garaż kolego. Teraz jeszcze ten Waffentrager. Zastanawiam się, czy jechać na przeładowaniu. Będę jechał na przeładowaniu. Może to być błąd, ale dzięki prędkości mogę dojechać pierwszy do Waffentragera. I mam na niego HK. Kurde, Centurion będzie szybszy chyba. Centurion mi się... O, niestety. Centurion był szybszy, więc to jest już koniec. Nie ma już nic. 5000 uszkodzeń. Strasznie łatwo. Naprawdę, widzowie, te bitwy są tak łatwe dla mnie. W sensie ten wynik, ja nie robię go jakoś tak, że nie wiem, muszę się zmęczyć, używam mózgu, gram bez mózgu, serio. Mózg jest wyłączony, a ten wynik sam się robi. Więc to jest dla mnie bardzo imponujące i to mi się podoba. Niestety ten strzał wątpię, że wejdzie. To był błąd, gościu. Trzeba było nie wątpić w to działo, bo to działo cię nie zawiedzie. Kolejny ładny strzał. Czy będzie jeszcze jeden? Będzie jeszcze jeden. 6000. <laughs> Naprawdę. What? Co to jest w ogóle? No szkoda, że już nie więcej. Prawie 7 by było. No powiem wprost, ta bitwa mnie zachwyciła. Bałem się, że niepotrzebnie przechwalałem, powiedzmy, tą celność i teraz powiecie, ale będzie lipa, że na blisko tylko trafię, ale pokazałem, że nawet na większej odległości nie jest tam źle. Poza tą akcją z jak pancerem. Bardzo fajnie się zachował pojazd. Zagrałem 3 bitwy, 2 na blisko, jedna pod snajpienie. Pokazałem, że pojazd ten zawsze, zawsze jest uniwersalny. I zawsze może zrobić wynik. Nie patrzysz na to, że jest mapa, o Jezu, nie da się grać, nie nadaje się. Tylko zawsze jesteś w stanie coś wykręcić, jak kurde takim trochę papierowym ciężkim, co nie? Ale działo masz typowego rasowego TDK. Więc no, co prawda jak pancer pan Kacper zrobi więcej, napiszę do niego niezły wynik, ziom, GG. Aha, to nie był Kacper w sumie. To był The Suspect. Czyli Oszukany Kacper. <laughs> Ale zobaczcie, dostaliśmy od niego więcej expa, bo więcej fragów, 4 fragi. Dobijałem, dobijacz. Także po tych, moi drodzy, trzech bitwach, w których zrobiłem średnio... Mój średni damage z trzech bitew 5850. Z trzech bitew. Ja tyle to nie miałem nigdy chyba na Eboli, na Chieftainie. Ten pojazd będzie za 20 tysięcy obligacji dla osób, które będą miały złotą rangę, złoty stopień. No, w trybie oczywiście natarcie. Czy polecam? No, zobaczyłeś bitwy, to wiesz. Tak, ja polecam. Lubisz te deki? Warto, warto. Choć uważam, że te bitwy naprawdę bardzo mi się też udały. Więc mojego zdania nie zmieniam. Bardziej i tak wolę raczej Minotauro i trójkę. No ale na pewno jest obok nich, bardzo blisko obok tych niszczycieli drzewkowych. Także to tyle, moi drodzy, ode mnie. Napiszcie proszę w komentarzu, czy planujecie kupić 114 SP2. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!